Dzisiaj, kochani, taki trochę nietypowy filmik o tym, czego nigdy więcej nie posadzę w moim ogrodzie. Pewnie będziecie częścią roślin bardzo zdziwieni, że akurat na takie rośliny padło. Duża część jest marzeniem albo jest kupowana przez ogrodników, żeby w swoim ogrodzie tą roślinę wprowadzić. Ja natomiast pokażę Wam rośliny, które bardzo inwazyjnie rozrosły się po moim ogrodzie. Zdziesiątkowały go po prostu w każdym calu, są wszędzie i nie radzę sobie z nimi totalnie. Część roślin była już w tym ogrodzie, kiedy się wprowadziłam. Część roślin ja sama z czystej miłości wprowadziłam do tego ogrodu, a teraz mam problem. Chyba rośliną, która najbardziej Was wszystkich zdziwi i która jest jedną z ulubionych przez ogrodników, jest naprawdę piękna, jest bardzo ozdobna, może tworzyć bardzo ładnie tło dla innych roślin, jest właśnie, jak widzicie, werbena patagońska. Jak pamiętacie, ja w tym miejscu zakładałam moją rabatę z truskawkami, żeby nie było, że oszukuję. Tu były zasadzone moje truskawki giganty. Ziemię nawoziłam z kompostownika i niestety, o, nawet widać, <laughs> truskawka gigant. I prawdopodobnie na kompost albo przeze mnie, albo przez kogoś z mojej rodziny zostały wyrzucone stare już przekwitnięte werbeny patagońskie i te werbeny po prostu zdziesiątkowały. To jest właśnie cała rabata zarośnięta werbeną patagońską, która sama się tu nasiała. Przyznam uczciwie, że mi się to podoba. Niemniej jednak no, plan był, że będą tu truskawki. Nie wiem, czy docelowo nie zrobię tak, że te sadzonki truskawek pozyskam z tej rabaty i przesadzę sobie na rabaty, na których mam truskawki. Jest to bardzo fajna odmiana truskawki, bo ona dodatkowo się płoży, więc w tym miejscu, jak możemy zauważyć, wytwarza korzonki, więc z tego możemy sobie pozyskać kolejne świetne sadzonki. Faktycznie wytwarza niedużo owoców, ale bardzo dużych, smacznych, aromatycznych. Jest mocno odporna na wszelkiego rodzaju choroby i jest jedną z czołowych odmian deserowych, przynajmniej w mojej opinii. Naprawdę jest fantastyczna. Ta werbena nie nasiała się tylko tu, ponieważ werbenę mam też w mojej rabacie i ona nie była tu w żaden sposób wsadzona. Ona sama się tu e, po prostu wkomponowała. Jest jej bardzo dużo. Ja Wam pokażę w ogóle, bo nie uwierzycie, gdzie ona potrafi rosnąć. Nasiała się sama również w poziomkach. Jest tam z tyłu też w drugich poziomkach. Jest na moich rabatach, po których pnie się po niej szpinak malabarski. Wyobraźcie sobie, że urosła nawet wokół ogniska, czyli tam, gdzie paliliśmy Te resztki właśnie roślin, którymi później nawozimy nasze grządki, bo ja często popiół staram się przemieszać z ziemią ogrodniczą i z ziemią, którą mam w ogrodzie i w ten sposób robić tak jakby podłoże pod nowe rośliny, pod rabaty, które zakładam. No to wyobraźcie sobie, że również wokół ogniska jest jej pełno. E, także z werbeną naprawdę rozważnie trzeba, ponieważ ona bardzo lubi zdziesiątkować nasze rabaty. Kolejną rośliną, której na pewno nie zasieję, musimy tu uważać, bo strasznie dużo lata tu wszelkiego rodzaju zapylacze, oni tu mają raj po prostu, jest oczywiście malwa. Malwa mi się kojarzyła z takimi właśnie starobabcinymi ogrodami. Ja malwę bardzo lubię, może niekoniecznie różowy kolor, natomiast malwa co roku wysiewa mi się w ilościach zastraszających. Już dochodzę do tego momentu, że te malwy zaczynam po prostu wyrzucać. Wyrzucam je do bio, ponieważ jest tyle tej malwy, że w chwili obecnej ona również rośnie wszędzie. Żeby wam to unaocznić, tu jest malwa, którą zostawiłam. Z przodu domu też mam malwy, ale wyobraźcie sobie, że pod wpływem wiatru przeleciały te malwy nawet za płot i u mnie za płotem też malwy rosną. Zostawiłam je co prawda, bo zawsze jakieś to, jakaś to forma ozdoby mm, przy drodze, natomiast jest to roślina, której nigdy więcej nie zasadzę u siebie w ogrodzie. Pomimo swojego, swojego piękna, walorów estetycznych, jest to roślina, która po prostu mnie irytuje już od dłuższego czasu. Kolejną rośliną, no już co prawda przekwitły, są liliowce. Ja przywiozłam liliowców bodajże trzy kępy od mojej mamy. W chwili obecnej mam całą studnię obsadzoną. Liliowce mam w ogóle na takim skalniaku, ja to nazywam skalniak, ale to nie jest skalniak, to jest takie obrzeże wokół domu. Już je wykopałam, oddaję te liliowce, one cały czas się rozrastają. Cały czas gdzieś się pojawiają nowe pędy i jest to po prostu roślina, która też potrafi zdziesiątkować nasze rabaty. Niekoniecznie jest ona, powiedzmy, tak inwazyjna jak werbena. O, zobaczcie, tu również werbena wyrosła dosłownie w kapuście. To, że jest tam mlecz, to już druga rzecz, bo po, tej, po tym wolnym po prostu muszę się wziąć za plewienie. Natomiast powiem Wam, że to jest jedna też z bardziej inwazyjnych roślin. Plus taki, że jeżeli ją wykopiemy, jesteśmy w stanie ją wytępić. Werbenę jest bardzo ciężko wytępić. Ja już dosłownie w tysiącach, tu również jest werbena, w tysiącach, dosłownie w tysiącach pozbywam się siewek e, tej rośliny. Kolejna roślina, której już nie zasadzę w swoim ogrodzie, która została wykopana i leży obok, muszę zrobić coś z tą wielką sadzonką, jest wisteria zwana glicynią. Roślina piękna, również inwazyjna. Wypuszcza, jak widzicie, takie bicze i te bicze bardzo lubią się oplatać o wszelkiego rodzaju podpory. U mnie glicynia owinęła się wokół tej brzoskwini. Ta brzoskwinia wygląda w chwili obecnej strasznie. Tu właśnie rosła ta glicynia. Jak widzicie, podkaszam jeszcze trawę. Z-, zepsuła mi całkowicie moją brzoskwinię, która jest fantastyczna. Nawet owoc spadł, więc trzeba go wziąć, będzie do domu. E, po prostu w chwili obecnej glicynia pozawijała się bardzo mocno. Zresztą pokażę Wam, jak to wygląda na rurce. Ona ma tu konstrukcję stalową. Zobaczcie, jakie potężne pędy, jak ona się owija. Ma niesamowitą siłę. Ona potrafi dosłownie łamać drzewa. Jeżeli chcecie coś takiego mm, w ogóle w ogrodzie mieć, to ja bym proponowała naprawdę jakieś metalowe, stalowe podpory. Na pewno wszystkie te cienkie pergolki, na których ja puszczam swoje róże, nie zdają egzaminu. Musi to być naprawdę solidna, mocna podpora. E, proponuję przycinać tą glicynię i naprawdę rozważnie z tą glicynią się e, po prostu obchodzić, bo potrafi ona e, wejść wszędzie. Zobaczcie, jaki tu jest olbrzymi pęd znowu puszczony, już wchodzi w moje tuje, które są do przycięcia, więc naprawdę glicynię trzeba pilnować. Podobna sytuacja u mnie z milinem. Nie będę Was brała akurat do milinu z racji tego, że teraz tam stoją meble, które zwiozłam, bo jak wiecie, teraz jesteśmy w trakcie remontu domu i wszystko robimy sobie takie stare, stare i zwiozłam sobie z lat czterdziestych sypialnię. Będę ją odnawiała i starała się doprowadzić ją do ładu, żeby właśnie mieć taką bardzo starą, drewnianą sypialnię z drzewa orzechowego z fornirem na zewnątrz. Uwielbiam takie klimaty. Jakbyście kiedyś chcieli zobaczyć, co ja czasem zwożę i jaki jest efekt moich napraw, bo ja to wszystkie meble dekompletuję, czyszczę, szlifuję, odnawiam, nakładam nowe forniry, lakieruję. Teraz na przykład kuchnię sobie wstawiłam, mamy z lat siedemdziesiątych kuchnię cepeliowską, łącką. Także ja w takim bardzo starym klimacie lubię przebywać. Kojarzy mi się to z domem moich rodziców, kojarzy mi się to z domem mojej cioci świętej pamięci, więc zawsze taki sentyment w sercu pozostaje. Ale wracając do tematu, idziemy dalej. Także z milinem, tym bardziej milin jest też bardzo inwazyjny, bardzo dużo się pnie. Ten, który... O, i mamy naszego kolegę ptaszka. On już dzisiaj ze mną tu urzęduje w ogródku, bo przy pieleniu właśnie ja staram mu się dżownicę wyrzucać i on sobie tam wcina powoli te dżownice. Jeśli chodzi o tą werbenę przy ognisku, żeby nie było, że jestem gołosłowna. To na razie przygotowane wszystko do palenia. Jest tu właśnie jedno z kolejnych świństw. Zobaczcie, ile tu jest werbeny. Ja wiem, że to jest marzenie wielu ogrodników, żeby werbenę mieć u siebie w domu, ale ta werbena jest wszędzie. Zobaczcie, ona tu na rabaty nawet weszła. To jest ta rabata nowa, co ja w tym roku ją zakładałam. I już jest na niej werbena. Ja nie wiem, skąd ona się naprawdę bierze. Jest w ilościach zastraszających. Kolejną rośliną, której nienawidzę z głębi serca, która jest dla mnie najgorsza, najpaskudniejsza i z którą sobie nie potrafię poradzić, jest to roślina, która niestety już była w tym ogrodzie. W tym miejscu, gdzie byliśmy na poprzedniej rabacie, ona rosła w ilościach zastraszających. Tam była stara buda dla psa. Tam właśnie było wszystko porośnięte winobluszczem. Powiem Wam, tu jest tylko odrobina tego winobluszczu. Jak widzicie, on jest wszędzie. Najgorsze w winobluszczu jest to, że ja walczę z nim no jedenasty rok. I ten winobluszcz mam cały czas. On wszedł we wszystkie tuje, wszystko było tu porośnięte tym winobluszczem. Najgorsze w nim jest to, że on wytwarza takie długie pędy. Może mi się uda jakiś... O, wyrwiemy jeden. Jak widzicie, uwielbia się wplatać we wszystko. Wytwarza takie pędy. Jeszcze o ile jesteście w stanie urwać taki pęd u góry, problem się pojawia z urywaniem pędu z dołu, bo jak widzicie, on bardzo mocno siedzi. Ja to kopię widłami angielskimi, staram się usunąć, ale wystarczy, że kawałek tej rośliny zostanie w ziemi. On znowu wypuszcza nowe pędy i znowu się pojawia w waszym ogrodzie. W, w następnej fazie, kiedy on jest już u nas w ogrodzie, no i pewnie u was też, wytwarza owoce. Jeżeli te owoce dojrzeją, wysypią się na ziemię, powstaną kolejne siewki. Wyobraźcie sobie, że jest to roślina, no jak widzicie, ona jest wszędzie u nas w ogrodzie, naprawdę wszędzie. Jest to roślina tego typu, że jeżeli ona nawet dotknie ten pęd ziemi, on od razu wytwarza korzenie i wrasta. Nie jesteśmy w stanie tej rośliny wypielić. Jeżeli jest, macie jakiś sprawdzony sposób, jak się tego pozbyć, to ja naprawdę z y, największą przyjemnością posłucham i tej rośliny się e, pozbędę. Strasznie u nas przerosła ogród, nie radzimy sobie z nią totalnie, wyrywamy cały czas te pędy, staramy się to robić sukcesywnie, te pędy palimy, żeby po prostu nie trafiały one na kompostownik, bo wtedy kompostownik Wam również przerośnie tymi pędami. Werbeny jeszcze teraz zauważyłam, wyrosły nawet, tu nam poraziło coś rośliny, ale ja przytnę sobie, to jest agrest, ja przy, przytnę sobie ten agrest, ale zobaczcie, tu też jest werbena. Naprawdę ja tą werbenę najchętniej bym eksmitowała całą z ogrodu, ja ją lubię, ale nie aż w takiej ilości. E, tu mnie też czeka, widzicie, dużo pielenia, wszędzie trawa przerosła, przywiozłam już trociny, dziesięć worków, więc będę wysypywać trociny. E, no i powiem Wam taką inwazyjną rośliną, co prawda nie o tyle kwitnącą i ozdobną, jest jeżyna bezkolcowa. To jest jeden krzak. E, ta jeżyna bezkolcowa w ogóle robi co chce. Pewnie można ją jakoś prowadzić, ale ja ją zostawiałam, nie chcę dawać tu podpory.
E, jeżyna bezkolcowa również jest bardzo inwazyjna. Wyrasta z tej jeżyny bardzo dużo młodych pędów przy ziemi. Ja y, zawsze na koniec sezonu staram się te młode pędy wykopywać i tylko bazować na tej jeżynie, którą mam. Widzę, że tam nam się jakaś gałązka złamała. E, I te jeży-, ta jeżyna jest naprawdę świetna, bo ona jest bardzo smacznym owocem. Natomiast naprawdę też potrafi bardzo, bardzo, bardzo rozplenić się po ogrodzie. No nie tak jak winobluszcz i nie tak jak w moim przypadku werbena, ale też jest to roślina, która jest mocno inwazyjna. E, napiszcie, kochani, czy wy macie jeszcze jakieś rośliny inwazyjne. No oczywiście jeszcze jest mięta. Zapomniałabym o najlepszej mojej koleżance mięcie. E, tu jest co prawda tylko mało tej mięty, natomiast z przodu ogrodu wsadziłam sobie kiedyś luzem właśnie miętę do ziemi na początku, jak się tu wprowadziliśmy, ponieważ chciałam, żeby ta mięta sobie tam rosła. Będziemy brać do wody, do herbaty albo parzyć miętę przy bólach brzucha, niestrawności. No i powiem Wam tak, że teraz mięty mam tyle, że też sobie nie mogę poradzić. Ona podobnie jak winobluszcz posiada takie bardzo kruche korzenie, które niestety urywają się i zostają w ziemi. W chwili obecnej ja już przesadziłam tą miętę do skrzyń, wyzbyłam się jej z ziemi, ona dalej wypuszcza, ale ja ją systematycznie tam maltretuję. O, mięta sobie rośnie u mnie w tym miejscu. Szkoda mi jej, e, ścinać i wyrzucać z tego względu, że jak widzicie tutaj krążą stada zapylaczy. Oni naprawdę mają tu raj, jeżeli chodzi o rośliny. Pysznogłówki po prostu w tym roku są fenomenalne, uwielbiam je. Są przepiękne, ale uczciwie Wam powiem, że w porównaniu z pysznogłówkami, kiedy kupujecie nasiona określonej odmiany, czyli na przykład tak jak tu mam Be Happy, Be Pure, e, to, to są odmiany, które naprawdę mają bardzo ładne kwiaty, natomiast jeżeli chodzi o pysznogłówki, które wysiewałam z gotowej mieszanki nasion z firmy Legutko, nie urzekły mnie one w żaden sposób swoim wyglądem. Nie są takie ładne, nie są takie pełne, są tak jakby wielopoziomowe, ale w takim kolorze bladego fioletu i niekoniecznie mi się podobają. Napiszcie, kochani, czy wy macie jakieś, e, inwazyjne rośliny, czego nie polecacie sadzić w ogrodzie i czego więcej na pewno nie wysiejecie, e, a z czym walczycie, żeby się tego jak najszybciej pozbyć. Ja się, kochani, biorę za pracę nad ogórkami, bo dużo mnie tam jeszcze czeka e, roboty. Niestety trochę ogórki zmarniały w okresie, kiedy mnie nie było. Muszę z nimi tam porozmawiać, zrobić im reprymendę, żeby się ogarnęły i żeby ładnie dalej owocowały. Także ja uciekam do pracy, całuję Was gorąco, pa pa!